Siemaneczko, z tej strony znowu trener Siwy. Dzisiaj kolejna techniczka, gościnnie z udziałem Araba. Dzisiaj popracujemy nad taką techniczką, przyzwyczaimy przeciwnika do określonego ruchu, w tym wypadku będzie to lewy middle kick, a później go zaskoczymy. Ok, słuchajcie. Generalnie to się rozkłada na rundę, na całą walkę. Robimy wyraźny przeskok. Mocno akcentujemy ten przeskok i walimy mocno lewego middla. Hop. Hop. Generalnie wiadomo, bijemy się, bijemy, są różne inne kombinacje i znowu hop. Hop. Kto dostał kiedyś takiego mocnego midla, nawet gdy to nie wchodzi czysto wątrobę, bo jak wchodzi czysto wątrobę, to jest po walce, to czuć, ten przeciwnik zaczyna reagować, jego percepcja się zmienia i zaczyna bardzo uważać na ten middle kick. I gdy widzi przeskok, zrób sam przeskok, pierwsze co będzie robił, to będzie kombinował, żeby właśnie zasłonić się, bo mówi znowu dostanę i będzie lipa, nie? A w tym wypadku zrobimy troszkę inne rozwiązanie. Zrobimy przeskok i takiego fajnego fronta na gębę. Hop, dwa. Czyli zrób middle, hop, middle, hop i front, hop. Hop, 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 hop. To było na tyle. Widzimy się w następnym odcinku.